Ten chłopak potrafił jednym ciosem odepchnąć nawet bawoła. Dziadek, aby ukryć tę jego siłę, zrobił mu z gumy bransoletkę. Kiedy tylko wpadał w złość, miał ją naciągnąć i w ten sposób się kontrolować. Ale tamtego dnia nie zdołał się powstrzymać. Uderzył dziecko sąsiada tak mocno, że jego głowa pękła. Zmuszeni byli uciec z miasta, by nikt nie dowiedział się, kim naprawdę jest. Los jednak chciał inaczej. Pewnego dnia dziadka znaleziono ciężko rannego, a potem martwego. Chłopak zrozumiał, że popełnił wielki błąd. Od tamtej chwili wziął sobie słowa dziadka do serca. Przez dwadzieścia lat żył w ukryciu, nie podniósł ręki na nikogo. Aż pewnego dnia zobaczył chłopaka o białych włosach, który również miał taką samą moc. Nie wytrzymał, pokazał kawałek swojej siły, ale ten o białych włosach wyśmiał go i w jednej chwili poderwał w powietrze, a potem cisnął nim o ziemię. Wszyscy pomyśleli, że to już koniec, a on spokojnie wstał, bez ani jednej rysy. Tym razem już się nie ukrywał. Z jego oczu rozbłysło złote światło i w następnej chwili ruszył na przeciwnika z prędkością błyskawicy. Ale stało się coś dziwnego. Nie zdołał nawet go dotknąć. Wręcz przeciwnie, znów został powalony na ziemię. Tym razem jednak się nie poddał. Powoli zdjął starą, dwudziestoletnią gumową bransoletkę. I wtedy z jego ciała zaczęła bić moc niczym elektryczność. Twoja błyszcząca tarcza jest ciężka, prawda? To spróbuj teraz tego. I w końcu, korzystając ze swojej prawdziwej siły, pokonał chłopaka o białych włosach.